Petarda! Kurde! Witamy dzisiaj znowu z kolegą Zbyszkiem. Jest wykopany pierwszy fancik. Łuska. A ty co tam masz?
Nie wiem.
Nie wiem.
Ta dupa. Dupa.
A, jest denarek myśliwego.
Myśliwska dupa. Tak.
<laughs> Ja mam taką.
O, gratulacje, gratulacje.
Dziękuję. <laughs> Na razie no to.
Jak na tą chwilę powiem ci to fanty, fanty dnia.
No, bo tutaj kiepsko, nie? <laughs> Wróciliśmy na stare miejsce poszukać. A tu aby chyba znowu te e, drewniane wciśnięte, wiesz? Wyciągnięty pocisk, a drewno.
Albo, za, albo zaciśnięte tym.
E, także takie fanty i guzik jeden mam, gaciok, ale tego nie będę pokazywać. Będziemy się włączać, jak będzie coś fajnego. Także idziemy szukać dalej. Jest jakiś fajny sygnał. osiemdziesiąt sześć I D. Byle to nie był polmos. Bo już parę polmosów się wykopało. O, już się na polmos zmienia sygnał. A, tak jak mówiłem. Polmos. Jest pierwszy fancik godny nagrywania. Jest fajny odważnik. Malutki. O, w końcu się chyba coś ruszyło, bo już Zbigniew kopie. Ja mam taki
No ładnie, panie, gratulacje.
odważniczek. O, dziękuję. No. Kurwa, na polmos był normalnie. <laughs> Na polmos, kurde.
Ja.
Bo jest nierówny kształt, dlatego. A po przejściu kupa kilometrów, pierwsza moneta dziesięć groszy z P R L u. Sygnał na duże żelazo. Jest siekierka. Siekierę mam.
Piękny kolor, nie?
<laughs> Kurde, dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Wysoki sygnał. I taka micha, <laughs> kurde, aluminiowa. Ja już szybko praktycznie już micha. O. I takie tu mamy dzisiaj kopanie, że za wiele nie wychodzi. Co tam masz?
Monopol. Polmos.
A, polmos! Petarda! Kurde!
Panie, no.
<laughs> Blisko petardy będzie.
Blisko musisz uważać, mam, tak, mam taką samą, także musisz uważać, żeby bo ci
<laughs> A kurde, normalnie petarda.
nie wyciągaj tego chłopie z auta w ogóle.
Jest wysoki sygnał, ale czy warto nagrywać na żywo? No zobaczymy. dziewięćdziesiąt. Byle nie polmos jaki, kurde, bo już tych polmosów dzisiaj wystarczy. Kurczę, blady, no. Jest wykopane. Pojmę tego marchewa. Co to jest? Chyba jakaś ozdóbka. No obrośnięta gliną. Albo ino moja taka wyobraźnia, ale są kształty. Jakieś zaraz to. A, medalik. Medalik, bo tu jest uszko. O. Tylko aluminiowy. To nie wiadomo, w jakim będzie stanie. Zaraz to delikatnie oczyszczę. Także medalik oczyszczony, ale są purchle, bo to aluminium dalej już nie idzie. I tak to wygląda. A ty coś masz?
Ja, jeden knefel, no nic więcej.
Aha.
No ładny.
No.
Szkoda, szkoda, że taki, no.
Ja już purchle, już, już, już go zeżarło. Ale zrobię zdjęcie tej strony chociaż i wam wstawię. To był medalik. Zbychu tu wykopał dziura. I moneta.
A pięć.
Jaka wielka. Marceli, ja?
Ja.
Marceli Nowotko, dwie dychy.
Ja dwadzieścia złotych.
O.
P R L.
A wiesz co to jest, nie? Leży w ziemi i nie dycha.
Dwie dychy.
Ja. <laughs>
Marceli, panie.
Zbychu chyba coś tam ma do czyści. Idziemy zerknąć. O kurde.
Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest.
Jakiś dekiel.
Wiem, wiem, że z miedzi, ale nie wiem z czego.
Ludwigshafen. Ludwigshafen.
No.
Będzie na złom. <laughs>
Ja.
No ale fajne. Jakaś kurde aby membrama. Bo tu jest, o, ten i tam powinna być sprężyna w środku, albo co?
Wiem, co to jest. Może.
No. Fajne, gratulacje.
Dziękuję.
Kurde, eleganckie. Przez całą długość się ciągnie. I tak ciągnę i ciągnę, a tu takie to zawijane, jakby sidła założone na jakieś zwierzę. No to jak się zaplączę, czy wejdzie w to, to koniec. Będziemy ciągnąć dalej. Kolejna nora zwierza. Ślady są. Zbychów coś skrobie, bo jakieś żelastwo. A on tam siedzi, albo poszedł na żer. Coś ciekawego? Nie. A. Także było to, co było. Będziemy kończyć. Masz coś tam jeszcze ciekawego, czy no to, co było, nie?
A nie, bieda dzisiaj.
Bieda.
Wczoraj było bogato, dzisiaj bieda.
Ja, dzisiaj my się więcej nachodzili niż nakopali, nie?
Tak, tak.
<laughs> Ale przynajmniej my się dotlenili, kurde. No, ja.
Odrobinę.
To do następnego.
Do następnego.
Cześć.
Cześć.